Lider Zjednoczonej Prawicy, prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan Jarosław Kaczyński. Szanowni Państwo, jeszcze taki upominek, panie prezesie. Upominek od całej drużyny Prawa i Sprawiedliwości z okręgu krakowskiego. To jest piłka, która symbolizuje ten wielki sukces naszej reprezentacji sprzed tygodnia, kiedy to właśnie nasza reprezentacja awansowała do finału Mistrzostw Europy. Wierzymy, panie prezesie, w to, że wspólnie z naszą całą drużyną Prawa i Sprawiedliwości z okręgu krakowskiego i nie tylko, z całej Polski strzelimy tego gola 25 października i awansujemy do europejskiej ekstraklasy. Piłka z podpisami naszych kandydatów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Najpierw dziękuję. Dziękuję. Proszę siadać. Szanowni Państwo, no w pierwszym momencie pomyślałem, że Jarosław Gowin, bo pierwsze nazwisko, jakie przeczytałem, jest w reprezentacji Polski w piłce nożnej. Ale kiedyś był podobno bramkarzem. Właśnie. Otóż, szanowni Państwo, mam tu zaszczyt wystąpić w miejscu szczególnym. Przypomnę, chociaż to już pewnie było przypomniane, że tutaj 11 listopada zeszłego roku została zgłoszona kandydatura dzisiejszego prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy właśnie na prezydenta. Tu widzę ojca, kłaniam mu się. Dobre, szczęśliwe miejsce, piękna, wspaniała tradycja, tradycja Sokoła. I szanowni Państwo, ogromna odpowiedzialność tej ziemi, ziemi małopolskiej, bo przecież, daj Boże, za parę tygodni będziecie mieli nie tylko prezydenta, ale i premiera. A i ministrów. Nie wiem, co ci inni o tym powiedzą, ci z innych części kraju. Ale szanowni Państwo, pozwólcie, bo mało czasu, że powiem kilka słów na temat tej kampanii, na temat tego wyboru, przed którym stoimy. Otóż on jest prosty. Ja to powtarzam właściwie na każdym spotkaniu. Z jednej strony nasza propozycja. Rząd poparty przez trwałą większość parlamentarną z jednego obozu.
Rząd w pełnej współpracy z prezydentem i rząd i większość parlamentarna szanująca opozycję, nie prowadząca żadnej wojny. Rząd, który ma projekt, wielki projekt dla Polski. Projekt reform państwa, projekt uruchomienia naszej energii ekonomicznej i wreszcie wielki projekt społeczny. I te projekty się ze sobą łączą, nawzajem się napędzają, są synergiczne. To jesteśmy my. To my proponujemy Polsce. Co proponuje druga strona? Wielopartyjny rząd oparty na zasadzie negatywnej, przeciw PiS-owi. Najgorsza zasada, jaką można mieć w polityce. Rząd wojny. Wojny wewnętrznej, bo te partie się nie porozumieją. Są bardzo od siebie odległe. Rząd wojny z prezydentem. Rząd wojny z opozycją. Czyli krótko mówiąc, chaos, walka, wojna, żadnego planu dla Polski. Taki dzisiaj jest wybór. I każdy rozsądny człowiek musi przyjąć, że tak to właśnie wygląda. I chyba jest zupełnie oczywiste, co powinniśmy proponować Polakom. Tą pierwszą alternatywę. Nasze rządy. Rządy spokoju, rządy pokoju i rządy wielkiego planu dla Polski. Nie mam tutaj czasu, tak się złożyło, żeby te plany opisywać bardziej dokładnie, chociaż zawsze taki opis jest ogromnie skrótowy. Muszę bardzo niedługo już być na Wawelu. I dlatego postanowiłem, że uczynię tutaj pewien wyjątek w porównaniu z innymi wystąpieniami. Odwołam się do kilku kandydatów, dokładnie kandydatki, dwóch kandydatek i kandydatów. Otóż numer 1 na liście, pani Małgorzata Wasserman, pani mecenas. Prawo, wymiar sprawiedliwości, sądy, prokuratura, to przecież jej specjalność. Otóż, szanowni państwo, potrzebne są ogromne zmiany. Ogromne zmiany odnoszące się do prokuratury, która musi powrócić do swojego dawnego kształtu, do sądów, gdzie trzeba uchylić fatalne przepisy, które ostatnio przyjęto, przepisy, które praktycznie uniemożliwiają skazywanie bogatych przestępców, które pozwalają nawet ciężkim zbrodniarzom negocjować karę.
A więc można planować przestępstwo z góry, zakładając, no to się zgodzę na karę, później odsiedzę połowę i wyjdę. Otóż to jest całkowicie niedopuszczalne i są potrzebne inne zmiany. Jest potrzeba wyrwania sądów z tego różnego rodzaju szarych sieci, które oplatają niemałą część naszego kraju. To jest potrzeba wielka, to jest potrzeba, którą widać i można powiedzieć słychać na spotkaniach w Polsce i to niezależnie od kampanii wyborczej. Kiedy mówię o potrzebie zmianach w sądownictwie, ludzie przyjmują to z aplauzem, bo ta potrzeba jest oczywista. Potrzeba równości wobec prawa, potrzeba sprawnego sądownictwa, potrzeba skutecznej walki z przestępczością, potrzeba sprawnego załatwiania kwestii gospodarczych, cywilnoprawnych. Numer 2 na liście. Andrzej Adamczyk. Budownictwo, proszę Państwa, szeroko rozumiane. Ogromny problem. Problem toru przeszkód, który stoi przed każdym, kto chce inwestować. Potrzeba kodeksu budowlanego, dawno zapowiedzianego, a jak dotąd nieuchwalonego. My go uchwalimy z całą pewnością. Potrzeba budowy autostrad po właściwych cenach i właściwej jakości i we właściwym tempie, bo wszystko w tej chwili jest inaczej. Potrzeba budowy mieszkań, szanowni państwo, mieszkań dostępnych dla zwykłego Polaka w cenie 2-2,5 tysiąca, najwyżej 3 tysiące, ale lepiej 2,5 tysiąca za metr, które będzie można wynajmować razem z wykupem, przy czym ten wykup będzie mógł trwać nawet i 30, a może i więcej lat. Czyli ta miesięczna rata będzie bardzo niewielka. Otóż, szanowni państwo, to też jest to wielkie zadanie w tej sferze, sferze budownictwa, bo bez tego nie rozwiążemy problemu mieszkań w Polsce, a bez rozwiązania problemu mieszkań nie ma rozwiązania problemu rodziny, nie ma rozwiązania wobec tego problemu także demograficznego, problemu dzieci, których mamy w Polsce dużo, dużo, zbyt mało. Teraz numer 3, pan profesor Ryszard Terlecki.
Ogromnie ważne sprawy. Oświata, szkolnictwo wyższe, polityka kulturalna, polityka historyczna. Tu mamy naprawdę niesłychanie dużo do zrobienia. Szkoły, gdzie będzie kształtowana mocna tożsamość polska, gdzie będą wysokie wymagania merytoryczne i wysokie wymagania wychowawcze. To jest jedyna droga do narodowego sukcesu i do indywidualnych sukcesów ludzi. Szkolnictwo wyższe i nauka uwolniona od tego, co można określić jako pęta pani Kudryckiej. To naprawdę jest niesłychanie ważne. I stworzenie systemu współpracy między gospodarką a nauką, odbudowy zaplecza naukowo-badawczego polskiej gospodarki, naukowo-badawczego zaplecza polskiego, naszego, bo możemy je mieć. Mamy wystarczający potencjał intelektualny i to jest bardzo ważny czynnik naszego rozwoju, tego potencjalnego, szybkiego, wręcz eksplozywnego rozwoju, który w Polsce jest możliwy. Numer 4. Pani Barbara Bubula. Środki masowego przekazu. Obrona wartości. I tutaj trójka i czwórka są razem. W Polsce trzeba bronić wartości, trzeba prowadzić politykę historyczną. Politykę historyczną, która będzie broniła polskiej godności. I trzeba, powtarzam, bronić tego wszystkiego, co jest fundamentem polskości, a nie oderwie się tego fundamentu od naszej wiary, od Kościoła, od katolicyzmu. To nie oznacza oczywiście żadnego państwa wyznaniowego. Polska jest i musi pozostać być może jedynym czy jednym z bardzo niewielu na świecie krajów prawdziwej tolerancji religijnej. Tolerancji nieniszczonej przez tak zwaną poprawność. Ale pani Barbara Bubula to jest także sprawa środków masowego przekazu. Musimy tą sprawę rozwiązać. Polacy potrzebują prawdy. Polacy potrzebują prawdy. Prawdy w każdej dziedzinie. Dobry obywatel to obywatel dobrze poinformowany, a nie obywatel, którym się manipuluje, którego się oszukuje. Obok pani poseł, pani Barbary siedzi kandydat z ostatniego miejsca. Proszę państwa, pan Jarosław Gowin. Pan poseł.
Człowiek, który pokazał, że można jednoczyć prawicę, że można wyjść z paszczy smoka i ruszyć, proszę Państwa, dobrą drogą. Jestem przekonany, że zajdziemy tą drogą bardzo daleko. Jestem tego pewien. Szanowni Państwo, tu jest wielu innych znakomitych kandydatów. Już tych, którzy byli posłami i tych, którzy dopiero mają nimi zostać. Ale wiem jedno, że jeśli zapytacie, czy mamy w skali już nie tylko Małopolski, chociaż to Małopolska ma rządzić, ale w skali całego kraju odpowiednią drużynę, drużynę mocną moralnie, bo to jest niesłychanie ważne, i merytorycznie, to odpowiadam tak, mamy taką drużynę. I posłowie Osuch i Ćwik do niej należą także, bo dopiero teraz i tutaj i nasi kandydaci na senatorów także do nich należą. Krótko mówiąc, możemy spełnić oczekiwania społeczeństwa, możemy dotrzymać słowa. Dotrzymać słowa to jest niesłychanie ważne dla polskiej przyszłości, dla polskiej demokracji. Trzeba dotrzymać słowa i my go dotrzymamy. Dotrzyma go prezydent, dotrzyma go rząd, dotrzyma go Prawo i Sprawiedliwość. Tylko jedna prosta decyzja. Musicie Państwo sami, ale także namawiając innych, pójść do lokali wyborczych 25 i zrobić coś najprostszego w świecie, bo cóż prostszego niż głosować na listę numer 1.
Proszę Państwa, zwyciężymy, bo idziemy szeroką koalicją, bo dostrzegłem tutaj też pana Kapuścińskiego, naszego kandydata z klubów Gazety Polskiej. Bo Polska patriotyczna jest dziś w ofensywie i ta ofensywa musi przynieść zwycięstwo. Ja pamiętam tamto spotkanie 11 listopada. Mniej tutaj nas było. To dobrze, że dzisiaj jest więcej. Wtedy zdołaliśmy zwyciężyć i dzisiaj zwyciężymy. Dziękuję.
Prezes Jarosław Kaczyński, lider Zjednoczonej Prawicy, dzisiaj w stolicy Małopolski.